Witajcie, tutaj adriono. Zaczynamy naszą kolejną serię gameplay, tym razem z Battlefielda trzeciego. Postanowiłem zacząć jak zwykle od kampanii. W następnym gameplayu przejdziemy już do multiplayera. Tutaj mam tak, powiadomienie, że mam dodatek do pobrania, może być. Trzeba dokupić oczywiście. No i że jest dostępna aktualizacja, ta aktualizacja nie wiem po co jest, bo nie trzeba jej ściągać. Nie wiem, co poprawia, więc... A waży 2 giga, więc sobie ją po prostu podaruję. Gram cały czas bez niej. Gra znajduje się na dwóch płytach DVD. Na jednej znajduje się kampania, cały Singleplayer, a na drugiej multiplayer, tryb kooperacji, chyba tekstury w HD, coś takiego. Jakaś tam w każdym razie jakieś poprawy co do grafiki. To są właśnie na drugiej płycie. Za każdym razem trzeba po prostu przekładać te płyty, no ale już mniejsza z tym. Przejdziemy sobie do samej kampanii. Mamy wznowienie kampanii, nową kampanię albo powtórzenie misji. Z pierwszej dużo scenów z trailera, ale to nie. Dobra, weźmiemy sobie tą misję. Tutaj jeszcze nie za wiele wiemy, więc wydaje mi się, że to będzie dobre i unikniemy wielu spoilerów. Jak widzicie, zacząłem kampanię na poziomie normalnym i nie mogę wskoczyć na poziom wyższy. No i też będę grał dalej na normalnym w takim razie.
Fajna historyjka, tyle że bez związku ze sprawą.
Tutaj przewinę ten film. Generalnie fabuła wygląda tak. Ma być zamach na Nowy Jork i przesłuchują naszego bohatera, sierżanta Blackburna, po to, żeby dowiedzieć się, co tak właściwie się stało i co się wydarzy. No i on opowiada, co
Ani śladu naszych ciężarówek.
tam się wydarzyło na tych zadaniach, w których uczestniczył. No i my, kiedy on opowiada te swoje historie, my wykonujemy tak jakby właśnie to wszystko w postaci misji.
Słucham.
Ocena zniszczeń nie pozwala na wyciągnięcie jednoznacznych wniosków. Jednak elementy formacji pułkownika Garrisona przejęły kontrolę nad
Tutaj, jak słyszycie, mamy w pełni polski dubbing razem z napisami. Znaczy, oczywiście napisy możemy wyłączyć, ja jednak wolałem zostawić, bo czasem po prostu dialogi są albo za cicho nagrane, albo Znaczy no generalnie chodzi o to, że są czasem po prostu za cicho nagrane, czasem nie słychać tego po prostu, co oni mówią w tym ogniu walki pośród wybuchów. A inna sprawa, że na cutscenkach albo na oskryptowanych wydarzeniach czasem widać po prostu, że są niesynchronizowane ruchy ust z tym, co mówią.
Zaczynamy. Do wszystkich wkraczamy do akcji.
No ale to jednak często tak jest, jeżeli jest przekład z angielskiego na polski.
Powtarzam, wkraczamy do akcji.
Nie wszystkie kwestie tyle samo czasu zajmą do wypowiedzenia po angielsku, co po polsku. Teraz będziemy musieli dostać się do banku, w którym mamy znaleźć dokumenty pewne, pewne informacje. Wiecie, informacje to potęga, więc trzeba tam kogoś po te informacje wysłać. Teraz właśnie biegniemy z moździerzem. Tutaj trochę też jesteśmy atakowani. Z góry właśnie coś przed chwilą uderzało. Teraz jak już dobiegniemy, to dopiero wejdziemy w taką normalną walkę. O właśnie, coś bombardują nas, no. My co prawda niesiemy moździerz, ale nie będziemy mieli okazji nim postrzelać. Rozstawimy go tylko.
Kilka pocisków oświetlających, odbiór.
O, i to jest bardzo fajne, spójrzcie. Generalnie całe oświetlenie w Battlefieldzie jest po prostu świetne. Jasne, generalnie grafika też jest całościowo niezła, ale po prostu oświetlenie to najlepsze, co jest. Nie wiem, czy widzicie tutaj w tym mroku, może poprawię trochę opcję jasności ekranu, żebyście trochę lepiej widzieli. Nie mamy tutaj raczej takich oskryptowanych miejsc, gdzie po prostu wrogowie wybiegają bez końca, jak to w kodzie. Da się wybić wszystkich i po prostu później przejść. Teraz poszedł granat. Elegancko. Dobra, lecimy dalej. Dobra, powiedziałem o tym oświetleniu. Oświetlenie jest po prostu cudne, cud, miód. Spójrzcie, jak to wygląda. Zarąbiste. Szczególnie właśnie w nocy, kiedy różne to są cienie i tak dalej. Są też fajne efekty, kiedy patrzymy wprost na słońce, znaczy na źródło światła. O, spójrzcie na przykład teraz, jak nas razi po oczach. Naprawdę, jeżeli ktoś na przykład w multiplayerze biega z latarką i wyceluje nam prosto w oczy, to my mamy praktycznie w całości biały ekran i nic nie da się wtedy zobaczyć. Takie różne rzeczy się właśnie wykorzystuje. Co się dzieje, co się dzieje? A!
Tak samo jeżeli biegamy z celownikiem laserowym, możemy oślepić przeciwnika tym czerwonym laserem od celownika. Wiele się mówi właśnie, że COD rywalizuje z Battlefieldem. Rywalizują na pewno, jeżeli chodzi tylko co do tego, kto zgarnie więcej graczy, tak, kto będzie miał więcej sprzedanych kopii, ale na pewno nie rywalizują ze sobą pod względem stylu rozgrywki, że kto będzie miał bardziej dynamiczne, ten jest lepszy, bo po prostu w Battlefieldzie czasem, w Battlefieldzie liczy się takie bardziej podejście drużynowe, zespołowe, a w kodzie po prostu indywidualne. Tutaj nie ma takich misji, gdzie biegamy sami. Tutaj wszędzie biegamy gdzieś z kimś, z jakimś oddziałem, mniejszym lub większym. Czasem to są misje, gdzie są dwie osoby, czasem gdzie właśnie tak jak tutaj cały oddział. Tutaj właśnie poszedł granat. Mamy też shotguna, tak swoją drogą. Wchodzimy do ciasnych pomieszczeń, więc pójdziemy shotgunem. A tak jak widzicie, właśnie teraz mamy tutaj laserek, znaczy celownik laserowy. Nie wiem, jak to widać, na ile, ale powinno być widać. Możemy go łączyć i wyłączać. Jeżeli komuś wycelujemy takim celownikiem w oczy, właśnie będzie miał też, dostanie czerwonym kolorem po ekranie.
Gratuluję opanowania kompleksu. Na czas tej misji 1-3 odłączy się od Szejbusa i dołączy do nas.
Tutaj wsiadamy do pojazdu, oczywiście w całej grze jest dużo więcej pojazdów do sterowania, do kierowania nimi. Teraz tylko jesteśmy jako pasażer, a generalnie podczas gry w innych misjach, czy to w multiplayerze mamy helikoptery, myśliwce, mamy właśnie hamery, tak jak tutaj, czołgi i inne
Mam złe przeczucia co do tej drogi, sir. 1-3 to najkrótsza droga do banku, jaką udało nam się wyznaczyć.
tego typu pojazdy. Oczywiście są też łodzie typu, nie wiem, są pontony, są amfibie, które wyjeżdżają potem na ląd.
Ale prowadzi prosto do... Chodzi o to, że za tunelem to już ziemia niczyja. Przyjąłem 1-3. Nie będziemy zawracać. Zepchniemy tego rzęcha z drogi. Słyszeliście? Zatrzymać wóz!
No tak, jasne. Na co wam to wygląda? Stajemy na środku drogi w mieście ogarniętym wojną i mamy przepchnąć wóz, który stoi...
Miejmy to za sobą.
Spójrzcie, spójrzcie, co tu stoi. Cysterna. I cały oddział oczywiście podchodzi pod cysternę, nie?
RPG, zjadł! Tutaj! Ty skurwysyny!
W ogóle podoba mi się to takie bardziej taktyczne podejście Battlefielda do sprawy. I bardziej taki postawiony na realizm, jakby to faktycznie wyglądało. Nie, żeby po prostu się przebić przez masę wrogów, ale teraz na przykład spójrzcie, kiedy nasz oddział tam stara się tam utrzymać pozycję, to my idziemy i od flanki będziemy zachodzić naszych wrogów.
W ogóle model strzelania... Kurczę, nie wiem, jak określać strzelanie. Nigdy się tym w sumie nie zastanawiałem, jak to opisać. No, nie wiem, pozostańmy może przy tym, że jest inny niż w kodzie. Ale szybko się można do niego przyzwyczaić. W ogóle tak jak teraz widzicie, jak strzelają do mnie, to się rozmazuje mi ekran. Nie chodzi o to, że tam mam te rany, tylko chodzi o to, że kiedy do mnie strzelają, to jest taki tak zwany ogień właśnie zaporowy i taki, wiecie, żeby zatrzymać przeciwnika. I kiedy się tak rozmazuje ekran, to wiadomo, że przeciwnik nie pobiegnie i nie będzie wybiegał dalej do walki, jeżeli nie będzie nic widział. Więc to też fajnie właśnie działa, można prowadzić w multiplayerze chociażby też takie tego typu kogoś osłaniać. O, widzicie? Zawaliło się drzewo. Takie akcje też fajnie wyglądają właśnie. Jest destrukcja otoczenia w Battlefieldzie. Co prawda nie można rozwalić wszystkiego. Tak naprawdę wielu rzeczy nie można rozwalić, ale część ścian owszem, więc można w pewnym stopniu zmieniać otoczenie, w którym walczymy, na nasze potrzeby, bądź też wróg też może na naszą niekorzyść to robić, ale to też dodatkowy element, który wpływa na sposób naszej walki w Battlefieldzie. Uważam, że nie ma co porównywać Battlefielda z kodem, bo to są zupełnie dwie różne gry. O, Jezu. A. Biegnąć, biegnąć. Co prawda pamiętałem, że tam ten czołg ma być, ale nie sądziłem, że tak szybko wyjedzie. Uch. Miałem farta. No biegnijcie, biegnijcie. No jasne, chodź tu i strzelaj. No to wszystko oczywiście skrypty, jest też właśnie sporo skryptów w Battlefieldzie, ale jednak nie wiem, czego się ludzie niektórzy czepiają te skrypty. Te skrypty dodają dużo, dużo bardziej efektowna jest gra wtedy.
Ja pierdolę, to był ten 90, a ja oddycham. Żyję, kurwa. I to jeszcze ja. Blackburn! Blackburn, żyjesz? Żyjesz?
No tutaj jeżeli słyszycie, to żyjesz, to było ewidentnie wycięte z tej poprzedniej kwestii. I nie wiem, takie właśnie mniejsze niedoróbki sprawiają, że to nie jest może najlepszy dubbing, no ale mamy jednak dubbing. Co prawda wiecie, możemy, a nawet sprawdzę, czy możemy wyłączyć. Napisy możemy wyłączyć. A czy możemy wyłączyć? Czy możemy wyłączyć? Tak, jest język, możemy zmienić sobie język na Odpalimy sobie angielski może w oryginale. W oryginale zobaczymy, jak to wygląda. Więc resztę przesłuchamy po angielsku. Sami ocenicie, która wam się bardziej podoba.
Fucking T-90's back! We gotta do something! Shit! Where's he going? Fuck! Burn, motherfucker!
All units, we got enemy infantry in armor closing on our position.
Teraz sobie trochę postrzelamy do czołgów. Zobaczcie, jak to światło daje po oczach. No przecież jeżeli ktoś by stał za tą ciężarówką, to go nie zobaczymy za nic. Od tak po prostu. Ale z kolei też jest trochę wada, że nie można zbić tego światła. O, automatyczne celowanie ratowało mi tyłek. No nie możemy zbić tych lamp.
Move, move, move! Tank destroyed! Tank destroyed!
Teraz musimy się jakoś przebić do tego budynku, ale tutaj mamy całkiem konkretny ostrzał stąd. Więc spójrzcie, jak się zachowują nasi towarzysze. Nie idą jak głupi na rzeź, mimo że są nieśmiertelni tak naprawdę w grze.
See if you can find a way in through the back. Out.
Tylko proszę bardzo, większość zostaje oddziału i tutaj będzie dalej utrzymywała pozycję, a my idziemy we dwóch zajść ich od tyłu. A nie, znaczy nie we dwóch, trochę większą ekipą. Część została, po prostu część będzie zachodziła, atakowała od flanki. Ale spójrzcie, jak oni biegną z tymi latarkami. Część ludzi w multiplayerze też biega właśnie z latarkami. Jak dla mnie to jest trochę głupie, bo wtedy wszystkich widać. Tu jest graffiti, tu jest graffiti. Podchodzę i znika. Nie wiem, czemu są takie bugi właśnie graficzne. To jest zawsze taka lekka ścinka. To jest chyba doładowywanie poziomu, tak mi się wydaje. Tutaj mamy quick time event. To od czasu do czasu się zdarzają w grze. Generalnie nie ma takich sekwencji, że żeby pokonać gościa wręcz na przykład musimy wyklikać, nie wiem, 10 przycisków. Tylko zwykle to jest jeden po prostu. Po prostu klikniesz i walka jest udana. Możemy właśnie też zachodzić od tyłu i tak po cichu zdejmować przeciwników. Tutaj obrzucamy granatami, bo mamy tutaj skrzynkę z amunicją. Podchodzimy i po prostu znowu mamy pełne magazynki. Boom, headshot, co?
Black. Prep a flashbang.
Dotarliśmy do punktu docelowego. I na tym się będzie kończyła misja. Ja wam jednak końcówki nie pokażę, bo wtedy mógłby to być już właśnie spoiler. Chociaż może nie aż taki wielki, no ale mniejsza z tym. Nie będziemy zaglądać, co jest za tym. Mam nadzieję, że się gameplay podobał. No bo wiadomo, to nie jest recenzja, to nie ma być szczegółowe, to ma być po prostu gra. Dobra, także do usłyszenia w następnym gameplayu, najprawdopodobniej z multiplayera. Na razie.